Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Jestem Margolcia, zapraszam Was do mojego kanału. Tu zobaczysz moje codzienne życie, zakupy, zakupy, zakupy i makijaże i oczywiście piosenki. Sama będę robić, więc zasubskrybuj kanał i daj komentarz. Możecie dać pytania, możecie dać komentarze na yy, pytania i zrobię pytania dla Was. Zrobię yy, Q and A, żeby było fajnie, więc mm, nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Po prostu oglądajcie i będzie fajnie.